Witajcie, witajcie ludziska. Pomyślałem sobie, że w związku z tym, że żadna dziewczyna mnie nie chce, to wymyśliłem, co opowiem o walentynkach. A mogę o tym, o tym święcie, dur, durnowatym święcie opowiedzieć bardzo dużo. Po pierwsze, czy wiedzieliście, że walentynki to nie jest święto zakochanych, tylko święto... Yy, święty Walenty nie był wcale patronem zakochanych, należy od tego zacząć. Tylko był po prostu patronem nienawiści, zawieści, podłości, chamstwa i jeszcze yy, innych rzeczy złych. Tak naprawdę tym jest, tym są walentynki. Świętem ku czci podłości, nienawiści i chamstwa. Wszyscy mówią, że to jest mi, święto mił zakochanych, ale to jest zupełnie inaczej. Yy, święto walentynki nie jest świętem miłości. Jest świętem podłości, zawieści i podłości. W związku z tym, że nie mam dziewczyny, to, tak roz, to takie coś pomyślałem, że umieszczę taki filmik na YouTubie, ponieważ każdy, każdy truje o walentynkach, a to zupełnie inaczej. Walentynki to święto dla, dla durniów jest. Dla durniów, którzy uważają, że, że miłość to miłość. A to tak naprawdę walentynki to po prostu święto ku czci podłości, zawieści i podłości. Święty Walenty był po prostu... Yy, święty Walenty nie był... Yy, wbrew opinii, święty Walenty nie był w ogóle człowiekiem yy, miłym. On był pedofilem, który wymyślił takie święto yy, dla yy, rzekomo ukrycia swojej tożsamości. Tak naprawdę tym są walentynki. Świętem wymyślonym przez zboczeńca. Dla, dla tych, którzy chcą wymyślić, którzy chcą mieć miłość. A to tak naprawdę święto i podłości, i nienawiści, zawieści, podłości, chamstwa oraz pedofilii. E, pomyślałem, że taką ciekawostkę na YouTubie wsadzę, dlatego że żadna dziewczyna mi nie chce. Że postanowiłem rozpuścić, powiedzieć taką plotę o